Cześć, z tej strony Kacper. Yy, wymyśliłem nowy challenge na kanał, yy, czyli Kinder Jajko Niespodzianka Challenge. Yy, I to będzie tak, zaczynam od trzech jajek. Yy, trzy lajki to jest kolejne jajko, cztery komentarze to kolejne jajko i dwa, dwie subskrypcje to kolejne jajko. Nie przedłużając, zaczynajmy. Yy, kupiło mi się jedno Kinder Joy. Ale zaczynajmy. Jako pierwsze pójdzie to. Żadna podróbka, jest kod kreskowy. Już nasze jajko jest obrane i jest to.
Tysiąc i dół. Na zakupy pojechała.
No w środku jest Smurf.
Andrzej niby. To podchodzi jeszcze do roboty. Ale cygani. Cygani, ja go znam.
Ok, to jest pierwsze. Drugie pójdzie to samo. Na koniec Kinder Joy. Czekaj. Drugie. Tak. O, coś do składania. Czekajcie na chwilę, ja zaraz do was wrócę. O, tutaj jeszcze coś jest. Jakieś naklejki. Tak. Czekajcie. Tak. To chyba tak i... Nie, to trzeba tu dać. Widzę, że to będzie hulajnoga. Tak ona wygląda. Wiecie, jeszcze tylko naklejki trzeba dać. Jeden.
Jesteś głodny, Kacper? Kacper?
Tak, czekajcie.
Będziesz tu cicho? A chcesz pieczeć na obiad? Co on robi na obiad? Nagrywam.
No i tak to się wygląda. Ostatnio pójdzie Kinder Joy. Czekajcie. Oczywiście żarcie i nasza niespodzianka. Czekajcie, jakiś ludzik. Taki ludek. On stoi. Czekajcie, więc można powiedzieć, że będziesz stać? Nie. Że to jak na razie kolekcja. Pierwsze jajko, drugie i trzecie. To ja, to ja się z wami żegnam i pamiętajcie o zasadach. No, to pa.